Wiele historii ciągników rolniczych Związku Radzieckiego ma bardzo typowy początek, ale ta jest największym wyjątkiem. Historia zakładu, który ponad sto sześćdziesiąt lat później zasłynie z produkcji dużych ciągników przegubowych, rozpoczyna się w tysiąc osiemset pierwszym roku. Wtedy to z dekretu samego cara Pawła pierwszego odlewnia żelaza w Kronsztadzie zostaje przeniesiona do rozwijającego się Petersburga, czyli stolicy imperium. Ogólnie pierwsze lata działalności zakładu były dość udane, ale po tragicznej powodzi z tysiąc osiemset czterdziestego drugiego roku zakład nie potrafił stanąć na nogi aż do tysiąc osiemset sześćdziesiątego ósmego roku. Od tamtego czasu fabryka obsługuje większość zamówień na szyny kolejowe w imperium, które było bardzo rozległe, a więc produkcja również musiała być odpowiednio wysoka. W następnych latach fabryka zostaje rozbudowana i zajmuje się także produkcja wagonów kolejowych zarówno towarowych, jak i osobowych. W latach dziewięćdziesiątych dziewiętnastego wieku fabryka rozpocznie także produkcję obrabiarek, lokomotyw parowych oraz dział dla wojska. W tysiąc dziewięćsetnym roku zakłady Putiłowa, bo tak wtedy nazywała się fabryka, była trzecim największym zakładem metalurgicznym Europy. Na początku dwudziestego wieku zakłady stały się też ważnym miejscem politycznie, ponieważ pewne wydarzenia z fabryki doprowadziły do tak zwanej rewolucji tysiąc dziewięćset piątego roku. Następnie wybuchła pierwsza wojna światowa, mimo tego, że zakład nie zostaje w niej zniszczony, to poważnie odczuwa to jego załoga. Władza początkowo lekceważyła problem, aż do lutego tysiąc dziewięćset siedemnastego roku, kiedy dochodzi do następnej rewolucji, która wywraca obecny stolik polityczny do góry nogami. Imperium zaczyna przeradzać się w republikę. Kilka miesięcy później wybucha następna rewolucja, która miała bronić robotników i chłopów, dlatego też ponad dwudziestu tysięcy robotników z zakładów Putiłowa przyłączyło się również do tej rewolucji, która kładzie kres republice i rozpoczyna okres komunizmu oraz Związku Radzieckiego. Na początku lat dwudziestych fabryka funkcjonuje jako wielki konglomerat, który wciąż ma wolne moce przerobowe. I tak też zapada decyzja o zakupie licencji na ciągniki oraz ich produkcji w zakładach Putiłowa właśnie. Pierwszym ciągnikiem produkowanym przez fabrykę w Leningradzie zostaje Fordson Model F. Jeśli chodzi o skrócony opis tego ciągnika, to jest to typowa nowoczesna konstrukcja z tamtych lat. Co w sumie warto podkreślić, jest to też pierwszy masowo produkowany traktor Forda. Silnikiem, który napędzał ciągnik, była bliżej nieznana jednostka o czterech cylindrach i ponad czterech litrach pojemności. Oczywiście zgodnie z ówczesnymi standardami była to jednostka benzynowa, która generowała moc dwudziestu koni mechanicznych. Skrzynia przekładniowa dysponowała trzema biegami do przodu oraz jednym wstecznym. Fordson F dysponował także przystawką pasową o tysiącu obrotach na minutę. I w zasadzie to wszystko, co możemy powiedzieć o tej konstrukcji w skrócie. Nazwa samego ciągnika w radzieckiej wersji brzmiała natomiast Fordson Putiłowiec. Pierwsze dwa ciągniki tego typu zostały zmontowane w maju tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku. Wszystko wskazywało na to, że po testach ich produkcja zostanie rozpoczęta bez niepotrzebnych komplikacji, ale we wrześniu tego samego roku do miasta zawitała powódź, która zalała osiemdziesiąt procent terenów fabryki. Mimo zniszczeń produkcja startuje już pierwszego października, ale przez pierwsze trzy lata fabryka wyprodukuje zaledwie tysiąc sto piętnaście ciągników.
Od tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku produkcja ciągników systematycznie rosła i jej szczyt produkcji przypadł na rok tysiąc dziewięćset trzydziesty pierwszy, kiedy wyprodukowano ponad dwanaście tysięcy ciągników Putiłowiec. Produkcja ciągnika zostaje jednak zakończona już w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku i to dość z prostego powodu. Ciągniki Fordson F, przynajmniej w warunkach radzieckich, spisywały się fatalnie. Do pierwszej poważnej wady należała sprawność silnika, który został zapożyczony z samochodu Ford T, tak aby było taniej. I możliwe, że w innych warunkach silniki te spisywały się bardzo dobrze, ale Związek Radziecki to wielkie kołchozowe połacia ziemi, na których ciągniki te były wprost zarzynane przez operatorów. Poza tym w Stalingradzie oraz Charkowie została uruchomiona produkcja nowocześniejszego ciągnika, który był znacznie odporniejszy na kołchozowe warunki. Fabryka w Krasnym Putiłowcu produkowała ciągniki na licencji Fordsona, jeszcze po jej formalnym zakończeniu, z tym, że były to ciągniki na gumowych kołach używane w przemyśle. Następnie postanowiono wyciągnąć wnioski z dotychczasowych działań i zadecydowano o kupieniu następnej licencji na ciągniki International Farmall F dwadzieścia. W przeciwieństwie do poprzednika ciągnik ten odnalazł się lepiej na dużych radzieckich polach. Produkcja ciągnika Uniwersal została rozpoczęta w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku i osiąga podobny poziom produkcyjny do modelu poprzedniego. Nowy traktor jest napędzany czterocylindrowym silnikiem benzynowym mocy dwudziestu koni mechanicznych. Przekładnia traktora miała cztery biegi do przodu oraz jeden bieg wsteczny. Z takich większych innowacji oraz zasług, jakie możemy wymienić i przyznać właśnie Uniwersalowi, to fakt, że był pierwszym radzieckim ciągnikiem na trzech kołach. Oczywiście, była to tylko jedna z aż ośmiu wersji ciągnika, ale nie ma tutaj sensu się nad nimi rozwodzić. Pod koniec tego samego roku nazwa fabryki zostaje zmieniona na Zakłady Kirowa. Produkcja Uniwersala kończy się jeszcze przed wybuchem wojny w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku, a zakład zostaje przestawiony praktycznie w całości na produkcję dla wojska. Rok później, pod koniec czerwca, z powodu wojny zakład zostaje ewakuowany do Czelabińska. Po tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku produkcja traktora Uniwersal zostaje uruchomiona we Władimirskiej Fabryce Ciągników i będzie ona trwała do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku. Całe lata czterdzieste i praktycznie całe lata pięćdziesiąte są dla nas nieistotne pod kątem rolniczej historii zakładów Kirowa, ponieważ jej zwyczajnie nie było. Zakład stał się jednym z największych, jak nie największym zakładem zbrojeniowym w Związku Radzieckim. Sytuacja fabryki ulega zmianie dopiero w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku. Do wielkiej zmiany dochodzi wskutek wyjazdu do Stanów Zjednoczonych pierwszego sekretarza Nikity Chruszczowa. Tam też pierwszy sekretarz, który wywodził się z chłopstwa, zobaczył niezliczone hektary plonodajnej kukurydzy oraz zupełnie nowy typ ciągnika dużej mocy. Nowy typ, o którym mowa, to ciągniki przegubowe, produkowane wówczas przez markę Wagner, która produkowała ciągniki zarówno pod swoim logiem, jak i do bardziej rozpoznawalnego John Deere'a. Nowa konstrukcja urzekła Chruszczowa i ten po powrocie do Moskwy podobno miał zlecić opracowanie podobnego traktora. Zakładem, który miał zająć się jego zaprojektowaniem, zostały zakłady Kirowa w Leningradzie, a głównym konstruktorem zostaje Josif Jakolewicz Kotin, który był znanym konstruktorem czołgów ciężkich serii K W oraz I S. Ponadto ciągnik oprócz standardowego zastosowania rolniczego miał służyć w armii radzieckiej w razie wybuchu trzeciej wojny światowej, gdzie do jego funkcji miałby należeć chociażby transport rakiet.
I właśnie przez te dwie kwestie ciągniki często są nazywane cywilnymi czołgami oraz ciągnikami rakietowymi. Pierwsze prace projektowe zostają zakończone trzynastego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku, kiedy to dokładnie o piątej trzydzieści rano ukończono montaż pierwszego prototypu, a do końca miesiąca zostały zmontowane jeszcze trzy. Wszystkie te ciągniki trafiły na testy do różnych gospodarstw oraz instytucji badawczych. Pierwsza maszyna na samym początku trafiła w okolice fabryki, do sowchozu imienia Żdanowa, gdzie niebawem zjawiła się cała elita partyjna Leningradu, by podziwiać nowy traktor, który orał ze specjalnie do niego zaprojektowanym ośmioskibowym pługiem. Wraz z prototypami z fabryki Kirowa testowano także inne prototypowe maszyny z całego Związku Radzieckiego oraz oryginalny ciągnik Wagnera. Po budowie jeszcze kilkudziesięciu prototypów oraz ostatecznym przebadaniu konstrukcji ciągnika, wygrywa on ze swoimi oponentami i zostaje dopuszczony do produkcji seryjnej. Produkcja pierwszej wersji ciągnika nazwanego po prostu Kirowiec siedemset zostaje rozpoczęta w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku, a wraz z chwilą zjazdu pierwszego seryjnego kirowca z linii montażowej zmienia się praktycznie całe rolnictwo Związku Radzieckiego oraz po części bloku wschodniego, które właśnie od tego momentu dysponowało jednym z największych i najnowocześniejszych ciągników świata. Teraz przejdziemy do jego bardzo ciekawej specyfikacji technicznej. Silnikiem, który napędzał ciągnik, zostaje widlasta ośmiocylindrowa jednostka J A M S dwieście trzydzieści osiem D o pojemności niemal piętnastu litrów. Silnik generował gigantyczne jak na tamte czasy dwieście dwadzieścia koni mechanicznych oraz dziewięćset osiemdziesiąt jeden niutonometrów momentu obrotowego. Co warto dodać, jednostka ta nie została zastosowana tutaj przypadkiem, a była wynikiem unifikacji z pojazdami wojskowymi, takimi jak ciężarówka Kras dwieście pięćdziesiąt pięć B. Następnym i zdecydowanie najciekawszym podzespołem ciągnika jest skrzynia biegów, która została wymyślona kompletnie od nowa. Zacznijmy od tego, że między silnikiem a przekładnią nie ma tradycyjnego sprzęgła, które odpowiadałoby za w miarę płynne zmienianie przełożeń. W skrzyni za to zastosowano układ hydrauliczny, w którym główne skrzypce gra zawór, który zamyka i otwiera obieg oleju w przekładni. Za sterowanie zaworem odpowiada jeden z pedałów w kabinie, który po jego wciśnięciu zamyka obieg, a po zwolnieniu go otwiera. Ale żeby lepiej wam to uzmysłowić, trzeba opowiedzieć o tym, jak wyglądała sama praca z przekładnią. Otóż jej sterowanie odbywało się za pomocą trzech podstawowych dźwigni. Pierwsza dźwignia obsługiwała reduktor, który miał dwa zakresy. Obok niego została umieszczona druga dźwignia, która obsługiwała dwa zakresy od jazdy do przodu oraz jeden zakres od jazdy do tyłu. Zupełnie tak jak w serii ciężkiej. Trzecia dźwignia obsługiwała natomiast cztery zakresy prędkości, które mogliśmy używać bez konieczności naciskania pedału od zaworu. To też tworzy problem sklasyfikowania tej przekładni, ponieważ można ją uznać zarówno za przekładnię półautomatyczną, jak i coś w rodzaju powershifta, chociaż oprócz podobnego działania z punktu widzenia operatora, nie ma to z nim za wiele wspólnego. Po wyjaśnieniu tej sprawy możemy przejść dalej. Skrzynia oferowała więc dwa stopnie reduktora, dwa biegi do przodu oraz jeden bieg wsteczny i do tego wspomniane cztery zakresy prędkości zmieniane bez przerywania napędu. Łączne przełożenia skrzyni wynosiły więc szesnaście biegów do przodu oraz osiem do tyłu.
Prędkość ciągnika oscylowała do nawet trzydziestu czterech kilometrów na godzinę, co w swoim czasie i w swojej klasie było niezwykle unikatowe. W przeciwieństwie do wielu wyrobów amerykańskich, w K siedemset można było odłączyć jeden most napędowy, w tym wypadku tylny. Blokada mechanizmu różnicowego była załączana automatycznie. Podnośnik hydrauliczny ciągnika był w stanie podnieść aż sześć tysięcy trzysta kilogramów, a wydatek pompy hydraulicznej wynosił siedemdziesiąt litrów. Ciągniki mogły być wyposażone dodatkowo w wałek W O M o prędkości tysiąca obrotów na minutę, ale zdecydowana większość ich nie posiadała. Do ciekawostek należy także układ hamulcowy, który nie był sterowany mechanicznie czy hydraulicznie, ale hydropneumatycznie. Z czasem układ ten zostanie zamieniony na pneumatyczny ze względu na problematyczny serwis. Jeśli chodzi natomiast o komfort i wygląd maszyny, to w swoim czasie zdecydowanie wyznaczała standardy dla innych, nawet zachodnich producentów. Tutaj jeszcze dodam od siebie, że pierwsza wersja Kirowca ma w sobie to coś i moim zdaniem jest najładniejsza ze wszystkich. Inżynierowie wiedzieli jednak, że jeśli chcą utrzymać tempo światowego wyścigu, to musieli modernizować konstrukcję, która stała się istnym oczkiem w głowie całego przemysłu mechanizacji rolnictwa. Dlatego też już w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku produkcja ciągników z pierwszym typem kabiny zostaje zakończona, a do produkcji wchodzi nowa i większa, która przy okazji jest bardziej komfortowa i lepiej przeszklona. Niedługo później zostają rozpoczęte prace nad następcą modelu K siedemset, który zostaje nazwany K siedemset A. Oprócz tego postanowiono również rozpocząć pracę nad większym modelem o mocy około trzystu koni mechanicznych. Na rezultaty pracy inżynierów czekano do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku, kiedy do produkcji weszły nowe modele K siedemset A oraz K siedemset jeden. Zaczniemy od K siedemset A, czyli modernizacji poprzednika. Główna zmiana to wymiana jednostki napędowej na silnik J A M S dwieście trzydzieści osiem N D, który posiada turbodoładowanie. Moc silnika co prawda nie wzrasta jakoś straszliwie, bo osiąga moc dwieście trzydzieści koni mechanicznych i podobny moment obrotowy, ale najważniejsze jest to, że silnik o wiele żwawiej wkręcał się na wyższe obroty. Skrzynia biegów ciągnika pozostaje bez zmian i dalej jest bardzo nowoczesna na tle tego, co jest oferowane za oceanem. Oprócz tego zmianie uległa także masa ciągnika, która w poprzedniku wynosiła około jedenaście ton, a tutaj jest to prawie trzynaście. Tak jak już mówiłem, do produkcji zostaje wprowadzony także model K siedemset jeden, który odznaczał się mocniejszym silnikiem. Nowym potworem, który napędzał ciągnik, została jednostka J A M S dwieście czterdzieści D o dwunastu cylindrach i pojemności ponad dwudziestu dwóch litrów. Moc maksymalna, jaką osiągał ten silnik, wynosiła trzysta pięć koni mechanicznych oraz ponad tysiąc dwieście niutonometrów momentu obrotowego. Z tej racji wzrasta też masa ciągnika, która wynosi trzynaście tysięcy czterysta kilogramów. Poza tym ciągnik różnił się niektórymi podzespołami, które musiały być dostosowane do wytrzymania większej mocy. Od poprzednika ciągniki wyróżniały się praktycznie całym nowym oblachowaniem, gdzie jedynie kabina pozostała taka sama. No i właśnie kabina z czasem zaczynała stawać się największym problemem Kirowca. Ciągniki te pod względem mechanicznym nie ustępowały nijak swojej konkurencji, ale pod względem komfortu od połowy lat siedemdziesiątych Zaczyna robić się coraz większy rozjazd. W tym też okresie władze nakreśliły potrzeby stworzenia ciągnika klasy pociągowej wyższej niż piąta, do której łapały się obecne modele Kirowca. Tak też do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku powstaje ciągnik nazwany Superkirowcem, model K siedemset dziesięć o mocy pięciuset dziewięciu koni mechanicznych. Za podstawę napędu została wzięta jednostka znana Wam już z modelu K siedemset jeden, ale tutaj była dodatkowo rozwiercona do pojemności prawie dwudziestu sześciu litrów i podwójnie turbo doładowana. Do ciągnika trafiła również nowa przekładnia, która posiadała łącznik w postaci klasycznego jednotarczowego sprzęgła o średnicy czterystu milimetrów. Skrzynia podobnie jak wcześniej oferowała cztery biegi główne oraz cztery zakresy zmieniane bez sprzęgła. Masa ciągnika podobno miała wynosić około osiemnastu ton, a więc jest to o wiele więcej niż w mniejszych modelach. K siedemset dziesięć otrzymał także nowe środowisko dla operatora, które było stworzone na miarę lat osiemdziesiątych, ale produkcja tego ciągnika nie rozpoczyna się nigdy. A takim najgłówniejszym powodem miał być kryzys ekonomiczny lat osiemdziesiątych. Superkirowiec nie poszedł jednak kompletnie do kosza, a czerpano z niego garściami do początku lat dwutysięcznych, kiedy pojawia się jego nieformalny następca, model K siedemset czterdzieści pięć. I tak też zmierzamy do ostatniego ciągnika, o którym będzie mowa w tym filmie, modernizacji modelu K siedemset jeden, która zostaje zaprezentowana w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku. Ciągnik K siedemset jeden M na pierwszy rzut oka wyróżnia się zastosowaniem nowej kabiny, podobnej do tej z Superkirowca, ale zdecydowanie największa zmiana to nowy silnik. Nowa jednostka JAMS osiem tysięcy czterysta dwadzieścia trzy to ponownie ośmiocylindrowy silnik o pojemności ponad siedemnastu litrów. Silnik w przeciwieństwie do poprzednika posiadał turbodoładowanie oraz nawet intercooler. Względem poprzednika zostaje zastosowana także słabsza pompa hydrauliki o wydatku siedemdziesięciu jeden litrów, gdzie wcześniej było to dziewięćdziesiąt. Nowy model cechował się ponownie większymi kołami oraz większymi wymiarami podobnymi do K siedemset dziesięć. I w zasadzie to tyle, jeśli chodzi o poważniejsze zmiany. W przeciwieństwie do poprzedników nie stał się od nich popularniejszy, a jego produkcja zostaje zakończona w dwutysięcznym roku, po wyprodukowaniu bliżej nieokreślonej liczby sztuk. Natomiast produkcja modeli K siedemset A i K siedemset jeden w niektórych wersjach będzie trwała do końca dwa tysiące drugiego roku. Bezpośrednimi następcami tych wszystkich trzech traktorów są modele z rodziny K siedemset trzydzieści oraz K siedemset czterdzieści, która będzie wdrażana do produkcji od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego do dwutysięcznego roku, ale podobnie jak modelowi K siedemset jeden M nie uda im się dogonić popularności starszych modeli. W tym miejscu bardzo chętnie opowiedziałbym Wam o nowszych konstrukcjach z fabryki Kirowa, ale to wszystko wymaga czasu i uważam, że lepszym rozwiązaniem byłoby stworzenie osobnego materiału w przyszłości. Na samym końcu myślę, że nie ma tutaj sensu opowiadać o podłożu popularności Kirowca, ponieważ jest ono powszechnie znane. To znaczy był największym i dość dobrze dostępnym ciągnikiem bloku wschodniego, który trafił również do większych polskich P G R-ów oraz spółdzielni, gdzie potrzebowano tak mocnych maszyn. Tak więc dotrwaliście do końca materiału. Dziękuję za obejrzenie go w całości oraz zapraszam na inne moje produkcje.